Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy z tymi no kolsiami co nie, no. To okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, czas wam pokazać to co trzeba co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie. Co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam będzie czas wam pokazać tych no tych kolesi co nie, no to niech wam będzie czas wam to teraz pokazać to co trzeba co nie, no. To okej, niech wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to niech wam będzie co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie Hubert, patrzcie, jakie fajne siusiaki tutaj są, co nie Hubert, no i patrzcie jeszcze wypysio i mandarynka, jaka fajna tutaj kraina siusiaków, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie Hubert oraz Wypysio i mandarynka, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie. No to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie Alina, no to zróbmy my może ten tego dziś to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie Alina i jeszcze Wypysio i mandarynka, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie Alina oraz Wypysio i mandarynka, co nie, no to niech wam tak to teraz.
Będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie wasza wysokość Hubercie i Alino oraz ty mój kumplu Pysiu, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my może ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie moja cmentarno rodzinko, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie wy. Wszyscy fajnie jest tutaj w krainie siusiaków, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie mandarynka oraz wy wasza wysokość Hubert i Alina, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie. No to okej, teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie moja rodzinko, chodźmy my ten tego dzisiaj to zrobić to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to Okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, moja rodzinko, chodźmy my może się spytać tych no tych siusiaków, co na ten temat sądzą, co nie, no to co siusiaki, fajnie nam jest tutaj, co nie, no to okej teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, siusiaki robaki, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, wy cmentarne dziwolągi, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, my siusiaki robaki przyjmujemy my wszystkich gości jak leci, co nie, ale dobra, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, my siusiaki lubimy przyjmować gości, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie. Co nie, no to okej, teraz, co nie, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, siusiaczki, co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam.
Tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, moje siusiaczki i wy cmentarno rodzinko, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, siusiaki i wy goście ze cmentarza, co nie, no to okej. No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz zróbmy my teraz ten tego koniec, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, czyli czas zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam będzie czas teraz zakończyć ten odcinek, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie. No to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to teraz czas zakończyć ten no ten odcinek, no to teraz papa, cześć do następnego odcinka, no to teraz papa, cześć do następnego odcinka, co nie, no to teraz ten tego czas teraz zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to okej, czas go teraz zakończyć ten no ten tego, co nie, no to okej, czas teraz zakończyć ten no ten odcinek, no to.
Teraz papa, cześć, do następnego odcinka, co nie? No to teraz papa, cześć, do następnego, no to papa, cześć, do następnego, no to papa, no to elo elo elo.